You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that.
You be the cash, I be the rubber band. You be the match, I will be a fuse. Boom, painter, baby, you be the muse.
<clears throat> Jezu! Czemu ja tak wyglądam? Hej wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. Czemu tu jest tak ciemno? Aha, zapomniałam. Bo nie miałam zapalonego światła na lustrze. To więc tak, nie nagrywałam, znaczy długo nie nagrywałam, w tamtym tygodniu nie wstawiałam nic, bo jakby, czekaj, co było w tamtym tygodniu? Chodziłam jeszcze na praktyki i w sumie no to tyle, nic szczególnego nie robiłam. No i jakby, no nie miałam co nagrać. I dalej nie mam co nagrywać, no ale już teraz ten piątek muszę coś wstawić, to więc nagrywam następnego vloga dla was. Wczoraj zaczęłam ferie, dzisiaj jest wtorek i wiecie co? Muszę jechać z koleżanką znowu tam, gdzie mieliśmy praktyki, <laughs> bo jakby, dobra, nieważne, po prostu pani stamtąd musi podpisać coś i dlatego tam jedziemy. Mogliśmy to od razu zrobić, nie zauważyliśmy i jeszcze musimy pójść do szkoły oddać po prostu taki dzienniczek, co dostaliśmy, dobra, nieważne. Najpierw jedziemy do Katowic, jest za 15 11, ja 20 po 12 muszę wyjść z domu, mam autobus i pojedziemy do tych Katowic i później wrócimy i pójdziemy do szkoły. No i później ja wrócę do domu. Teraz bo ja zapomniałam, co mam robić. Muszę się pomalować. Ubrałam się w ogóle już. Zrobiłam sobie też kawę. Nie wiem, wrócę to nie wiem, co będę robić. Ja w ogóle nie wiem, co mam nagrywać. To zabrzmi dziwnie. Ja tak naprawdę, ja bym mogła już iść do szkoły. Słuchaj, nie, ja nie chcę iść do szkoły, bo przez to, że ja mam tyle rzeczy do nadrobienia, że jeszcze muszę to ogarnąć jakoś, bo nawet nie wiem, co mam tam do nadrobienia, ale to więc jakby nie chcę iść do szkoły, ale jakby nie to, że mam tyle rzeczy do nadrobienia, to ja bym mogła już iść do szkoły, bo co ja mam robić przez 2 tygodnie? Wszyscy gdzieś wyjeżdżają czy coś, a ja nic, ja siedzę w domu, ja nie mam co robić. Ja przez ostatnie co... Zaraz, bo tak, jak skończyły się praktyki, to w piątek był ostatni nasz dzień, to później, to były walentynki, to później poszliśmy do klubu. W sobotę pojechałam z moją mamą do galerii. W niedzielę cały dzień przesiedziałam, oglądałam filmy i nic nie robiłam. W poniedziałek, czyli wczoraj to samo, oglądałam też filmy i też nic nie robiłam. Dzisiaj jakbym nie musiała jechać do tych Katowic, to też pewnie bym oglądała filmy i nic nie robiła. Ja przez te 2 tygodnie ja obejrzę wszystkie seriale, filmy, jakie tylko się da. No, mam zamiar nagrywać dzisiaj, jutro i może w czwartek. Ja muszę się zacząć malować, bo wyglądam jak trup.
Wiecie co w ogóle jeszcze? Nie jestem jeszcze zdrowa. Ja już nie wiem, ile jestem chora. 2 tygodnie? Tak, to jest, teraz się zaczyna trzeci tydzień. Byłam u lekarza, dostałam antybiotyk, skończyłam brać antybiotyk. Nie jest aż tak źle, ale nie jest dobrze. W ogóle czekam na moją paczkę z Shein, bo mają mi przyjść plakaty do moich obrazów, bo chcę nagrać room tour. Okej, pomalowałam się, wyszykowałam się naprawdę już jakieś pół godziny temu, ale leżałam, jest prawie 12. Jeszcze mam trochę czasu. Mój makijaż dzisiaj wygląda okropnie. Jedyne to moje rzęsy wyglądają bardzo dobrze. Ja już chcę iść. Ja już chcę wrócić do domu. Jezu, ja zaraz tutaj się ugotuję. Czemu tu jest tak gorąco? Właśnie mojego psa. Dobra, widzimy się, jak wrócę do domu, albo nie wiem. Mam wrażenie, że cały czas nagrywam w jednym miejscu. To więc wstałam, jest 9:00, ubrałam się. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. <laughs> Zrobiłam wałki, jak widzicie. Zrobiłam je, nie wiem, może jakieś 2 godziny temu, ale <laughs> chcę już je wyciągnąć, bo już mi jest niewygodnie w nich. Leżałam w łóżku i nie miałam jak głowy oprzeć, to więc... Nie wiem, chyba zacznę od dołu w sumie. Spinka mi się zaczepiła. Nie, te spinki mi się pozaczepiały. Dobra. <laughs> Słuchajcie tego. Dobra, okej. Dobra, nie jest źle.
<clears throat> Boże, ja współczuję moim włosom. Dobra, a ostatni. Okej. I jak tam? Jak tam wyglądają moje włosy? Ja to w miarę przeczeszę tym grzebieniem. A w ogóle paczka moja przyszła. Nie wiem, czy chce mi się iść po nią. Miałam nadzieję, że będą mieć bardziej tutaj objętość z przodu, ale no nie za bardzo. Ale no ogólnie to jakby tutaj. Nie no, nie wyglądają tak źle, ale <clears throat> chyba wyszłam z wprawy. Albo po prostu mam za długie włosy. Dobra, nie zwracajcie uwagi na to, jak wyglądam na tym zdjęciu, ale no widzicie, o wiele krótsze włosy miałam i jakby ładnie się tutaj tak zakręciły i w ogóle ta grzywka była też, no bo też miałam tutaj obciętą grzywkę taką dotąd i ona też lepiej takie, w ogóle tutaj miała, pamiętam, taką, jak wyciągłam te wałki, to tutaj tak dużo miałam tej objętości, a teraz trochę tak.
I'm the reporter, baby, you can be the news. You're the cigarette, and I'm the smoker. We raise the bet, 'cause you're the joker, joker. You are the joke, and I could be the blackboard, you can be the talk, and I can be the one. Yeah, when the sky comes falling, even
Get it up. Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, yeah, baby, baby, yeah, take it, yeah, love it, love it. Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma let you do your thing, yeah. Tonight I'ma let you be a rider. Giddy up, giddy up, giddy up, babe. Tonight I'ma let it be fire. Tonight I'ma let you take me higher. Tonight, baby, we could get it on, yeah. We could get it on, yeah. Do you like it, boy? I want, want.
O Boże, co jest z moim kokiem? Tak, pościełam łóżko, jest 8:30, zaraz idę spać, to więc nie było sensu, ale się zmęczyłam. No jeszcze muszę odłożyć, teraz w ogóle to wezmę, bo to już niepotrzebne. Muszę jeszcze ciuchy odłożyć i pójdę się kąpać.
What you want, want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom. What I want, want, want is what you want, want, want. Nah, nah. Give boy, I want, want, want what you want, want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom. What I want, want, want is what you want, want, want. Nah, nah. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, yeah, baby, baby, yeah, take it, yeah, love it, love it. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, yeah, baby, baby, yeah, take it, yeah, love
Wow. To światło jest straszne. A właśnie, nie pokazałam wam teraz. Moja paczka przyszła. Tak, i kupiłam tą opaskę. Ja już miałam chyba z 3 takie opaski. Nie wiem, może pamiętacie, miałam taką niebieską, taką samą, tylko że niebieską, ale wyrzuciłam, bo ona już brudna była. Miałam też dwie takie, tak czarną i różową z Pepco, ale sprzedałam je, bo stwierdziłam, że nie będę ich używać, a teraz znowu bym chciała taką opaskę, to więc sobie kupiłam. No ale tylko, że te z Pepco, one były z jakiegoś innego materiału, takiego dziwnego, a ten jest lepszy. No, czarną sobie kupiłam i kupiłam też to na ręce, jak widzieliście, żeby mi po łokciach nie spływało. A, i plakaty oczywiście. Takie. Musiałam tą ramę skleić tam, bo mi się odkleiła oczywiście. No, a w ogóle chyba tam to jest trochę krzywe. Tak mi się wydaje, no. Dobra, nie widać. To więc następny mój filmik to będzie room tour. Nie wiem, może jutro nagram. Tak, widzieliście też, że montowałam. Zmontowałam większość tego filmiku, tylko teraz mi zostało do zmontowania to, co teraz nagrywałam. Nie wiem, ale robię skincare. Jeszcze wybielę zęby, bo mam takie urządzenie do wybielania zębów. Kupiłam w Rossmannie. <clears throat> I to normalnie się po umyciu zębów wkłada do buzi, się na niebiesko świeci. Nie wiem, czy to działa w ogóle. Już używam tego trochę i no na razie nic nie widzę, a szkoda, żeby nie działało, bo <laughs> zapłaciłam za to 80 zł. No, ale to zrobię. Zrobię moją skincare. Nie będę nakładać od wczoraj, nie nakładam tego Epiduo, bo mam strasznie suchą skórę przez to i mnie denerwuje, więc na razie nie nakładam. No, tylko używam tego rano. Ale zaraz, zaraz, bo to, co ja mówię, nie ma sensu. Nie nakładam tego Epiduo, no bo mnie strasznie wysusza i nakładam co parę dni. Na razie mi się nie pogorsza skóra, to więc no tyle dobrze. Tylko używam tego rano, bo to jest takie bardziej takie nawilżające, czy bardziej takie, nie wiem jak to wytłumaczyć. No, ale będę kończyć ten filmik, no bo muszę zmontować go, jeszcze dokończyć montować i wstawić, żeby na jutro był. Więc mam nadzieję, że wam się spodobał i widzimy się w następnym. Pa!
Yeah, I like the way you.